Szanowne panie, a teraz utwór dla wszystkich kobiet tutaj w Operze Leśnej. Od wszystkich mężczyzn takie przemyślenia, obietnice. Szanowni panowie, od dzisiaj mam w planie twardy orzech do zgryzienia, ale niech się stanie, kobiety leżą na kanapie, my robimy za nie. Do łóżka śniadanie, pranie, gotowanie, odkurzanie, prasowanie, dzieci przewijanie, woda cieknie w kranie, to dla nas zadanie. Będziemy za was wszystko robić tak jak Rysiek w klanie. A takie mam zadanie, tak jak Rysiek w klanie. Michał, jakie jest twoje zdanie w tym temacie, ej?
Takie mam zadanie, tak jak Rysiek w klanie.
Dokładnie tak, cały Sopot! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo!
Nówka!
My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo!
Nówka!
My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, nie słyszymy Neo! Tak, najbardziej zagmatwany przekaz od nas do was. Dla wszystkich bogatych kobiet z biednych dzielnic Sopotu. Szanowne panie, niech wam to się przyśni, że nie trzeba nas namawiać do zrywania wiśni. Co ja mam na myśli? Nic już nie robicie. Wstajemy o świcie, wy sobie leżycie. Każda z was ma Supermana tylko pod przykryciem. A czemu się dziwicie? Takich nas nie znacie od rana do wieczora. Lecimy na szmacie. Takich nas nie znacie, lecimy na szmacie. Michał, jakie jest twoje zdanie w tym temacie, ej?
Takich nas nie znacie, lecimy na szmacie.
Dokładnie tak, cały Sopot! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, jeszcze głośniej Neo! Szanowni Państwo, teraz DJ Michał w swoim popisowym domowym numerze. Czy DJ Michał wyczyści talerz? Sopot, zróbcie szałas! A talerz prawie suchy, lecą okruchy, to rap do poduchy, a nie żadne ciepłe głuchy. Ta, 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 ha. Welcome to Miami! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo! My mówimy Neo, wy mówicie nówka, cały Sopot Neo!
Szanowne panie, prawdziwi faceci leżą na ulicy, wystarczy ich podnieść. Tu i teraz my mówimy neo, wy mówicie nówka, cały Sopot neo. My mówimy neo, wy mówicie nówka, cały Sopot neo. My mówimy neo, wy mówicie nówka, cały Sopot neo. My mówimy neo, wy mówicie nówka, Sopot, łapy w górę, jedziemy! My mówimy neo, wy mówicie nówka, cały Sopot neo. My mówimy neo, wy mówicie nówka, cały Sopot neo. My mówimy neo, wy mówicie nówka, cały Sopot neo. My mówimy neo, wy mówicie nówka, dziękujemy neo. Dziękujemy, wystąpił dla Państwa Neonówka, skład i żarówki, crew, yo, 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 yo.
Yo, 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 dzięki, cześć, Brooklyn,
Lidzbark Warmiński, Lutynia, Świerzawa, Nielestno, yo, motherfucker, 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 yo, motherfucker, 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 yo, motherfucker, motherfucker, motherfucker.
Massachusetts, Miami, yo, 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 yo. Aha. Dzięki, cześć, Sopot!